Dzień dobry. Cicho! No, zaczynają się małe schody, bo już weszliśmy na Camino San Salvador. Za mną parę wzniesień. Będzie ciekawie. Spotkałem tutaj <coughs> współpielgrzymów, że się tak wyrażę. Idę dalej. Zaczęły się górki, zaczęło się ciekawie. Kolano ciut dokucza, ale już jest jeden kijek w użyciu. A i damy chyba radę. Co godzinkę mały odpoczynek i do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Izydoro znalazł skrzynkę, w której jest zeszyt i tu będziemy się wpisywać. Będziemy wpisywać nasze doświadczenie z tych kilku kilometrów, które już przeszliśmy. No nie wiem, może to ma większy sens, jak się idzie z drugiej strony, ale coś tam naskrobiemy. Kto my jesteśmy, skąd idziemy i tak dalej, i tak dalej.
Ach, muchy. Spotykamy tutaj co jakiś czas takie figurki. Albo przybite do drzew, albo pod drzewem jest ławka i na drzewie jest figurka. To akurat święta rodzina. Ktoś zostawił eurasy. A Izydoro wpisuje się do kolejnej książki pamiątkowej z kolejnej skrzynki. A klimacik jak w Bieszczadach. Drzewka. No, zostało nam jeszcze kilka kilometrów, ale idziemy taką urokliwą wioseczką. Wszystkie domy praktycznie z kamienia, trochę cegły. I nawet lokalni mówią, że gorąco. No i tak w rzeczywistości jest. Gorąco. Spotkaliśmy dwie kobiety, Hiszpanki. Jedna jest, mówi, że jest z Kanady, ale mówi tylko po hiszpańsku. To dziwne. No ale idziemy. O, jest wodopojka. Chyba skorzystamy.
Ewidentnie widzicie tutaj, że woda nie nadaje się do picia, tylko <clears throat> w zasadzie do mycia. Ale my się tym nie przejmujemy, bo lokalni ludzie mówią, że restauracja, która chce zarobić i postawiła ten znak, <laughs> bierze wodę stąd <laughs> i sprzedaje ją za eurasy. No, to jest dobry biznes na Camino. Ja myślałem, że to są pomarańcze, cytryny. Takie UFO. Wszystkie są takie jak te nasze brzoskwinie, nazywane często UFO. A to są mandarinas. Mówiłem, że na Camino wszędzie są muszle. No to patrzcie na płytę w chodniku. Buen Camino! Muszę powiedzieć, że poza Camino francuskim, czyli na Camino Madrid, tam gdzie byliśmy i teraz jesteśmy na Camino San Salvador, wszędzie są super albergi, świetnie wyposażone. Łóżka się nie kolebią we wszystkie strony, drabinki, zabezpieczenia, żeby nie spaść. Łazieneczki są chyba pierwsza klasa, tu jest jedna. Baño Caballeros, tak, to my, to ja. Proszę. O! Mówiłem? Na Camino wszystko ma muszle, wszystko jest w kształcie muszli. A? A teraz bardzo przepraszam, ale będzie myte się.